Cześć! No wreszcie się doczekaliście. To jest pierwszy odcinek z serii o budowaniu Jowisza D, czyli pierwszej rakiety nośnej B-Space. Jeśli nie widzieliście odcinka o projektowaniu tej rakiety, to koniecznie go zobaczcie. W tym odcinku szczegółowo zaprojektuję, zbuduję i omówię kopułę, czyli część rakiety, w której będzie się znajdował ładunek i spadochron. No to do roboty! To teraz mogę trochę pogadać, ale najpierw intro. Zacząłem od modelowania 3D w programie Design Spark Mechanical. Na początku stworzyłem mocowanie kopuły, które będzie zamontowane w kadłubie rakiety. Kiedy przyjrzymy się bliżej, zobaczymy 8 otworów w spodzie tej części. Służą one do wentylacji i to do nich będzie przyczepiony spadochron. Potem zająłem się skrzydłami osłony, czyli częściami bocznymi, które zabezpieczą ładunek podczas lotu. One też mają swoją specjalną cechę. Widać tu wklęśnięcia na każdym rogu. Umożliwiają one poprawne i szybkie otwarcie kopuły. Po prostu umożliwiają one swobodne rozchylenie obu skrzydeł na boki, a wiatr robi resztę. Kiedy to było gotowe, zrobiłem dziób, czyli sam czubek rakiety, który zapewnia opływowy kształt całej konstrukcji, osłania ładunek przed pędem powietrza i umożliwia poprawne otwarcie spadochronu. W momencie, kiedy Jowisz D osiągnie apogeum, czyli najwyższy punkt swojej trajektorii, obróci się dziobem w stronę Ziemi. Wtedy grawitacja wyciągnie go i wpuści pędzące powietrze do wnętrza kopuły, a ono w ułamek sekundy odrzuci pozostałe części i umożliwi wypuszczenie ładunku spadochronu. Ten mechanizm został już przetestowany podczas lotu prototypu Jowisza D, więc powinien zadziałać. Po wymodelowaniu wszystkiego w komputerze przerzuciłem po kolei wszystkie części do drukarki 3D i wydrukowałem je. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o drukarkach 3D, to zobaczcie mój film, w którym to wyjaśniłem. Więc oto jest. Kopuła Jowisza D jest już gotowa.
To już koniec tego odcinka, ale jeśli nie chcesz przegapić następnego, to zostaw lajka, zasubskrybuj ten kanał i widzimy się następnym razem.